Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagram oczywiście w grę I O, która nazywa się Race kropka I O. Oczywiście <clears throat> reklama mi się już tutaj wpieprzyła. To, to nie jest ta gra, to jest po prostu reklama. To dosyć drażniąca reklama. Tu jest od, od ta gra. Odwie, od, odbieramy darmowy prezent. <clears throat> I prezent korony otwier-, zabieramy też. I moi drodzy, tu jest, są takie śmie-, fajne wyścigi. Oczywiście to tutaj są i, i niby gracze, ale tak naprawdę mogą to być zwykłe boty. To bardzo przypomina Ridera. Ale tutaj każdy obrót daje nam przyspieszenie. Czyli, no, taka, no, jak nitro. Już będzie koniec i wygrałem wyścig. I oczywiście, na arenie pierwszej troszkę sobie pograłem. No i tutaj zostało nam parę wyścigów, żeby ukończyć arenę pierwszą. Moi drodzy, z tej gry planuję też zrobić trochę więcej odcinków. O Jezu, chciałem coś zrobić, ale za mała prędkość. Nie wierzę. Tak byłem w tyle. Na początku się rozwaliłem, a już jestem na, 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 na przodzie. Może nie jakoś daleko od ostatniego, znaczy no, od ostatniego tutaj ścigającego się bota ze mną, ale jest dobrze. Co to jest? To przyspieszające takie. Ups, rozwaliłem się, ale mm, dźwięki są takie fajne, realistyczne do tego samochodu. Czy realistyczne? Może nie, nie realistyczne, ale yy, zbliżone do realizmu bardziej, no, bardziej niż właśnie w Riderze. To jest gra właśnie oparta na Riderze. Tu mamy w ogóle... O, ktoś ma nowy samochód, widzę. Zazwyczaj trafiały mi się te same, które... Taki sam, co ja mam. Yy, ciekawe, czy te samochody coraz nowsze mają jakieś yy, no, zdolności jakieś, czy, jakieś, czy są jakieś lepsze od, ty, od tych poprzednich. No, ciekawe. Moglibyśmy to sprawdzić.
Troszkę przyciszę jednak tę gierkę. Ostatni wyścig. I możemy kupić sobie w sumie jakiś fajny samochód. Oczywiście boty już są dawno w tyle. No, już mnie wyprzedził bot jeden, bo się z głupoty rozwaliłem. No jedźżeż. A tam się, mm, tam się często rozwala samochód. To jest truch. O nie, ja to wcześniej przecież przychodziłem. Jest, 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 udało się. No nie, rozwalił mi się, no. A przynajmniej miałem e, przyspieszenie. O Jezu, powinienem na dole przejechać chyba. A nie, to są dwie drogi. Bo tak bym tu wy- wylądował, także spoko. Rank up. Arena druga. Moi drodzy, możemy wybrać sobie chyba jakiś samochód. Tysiąc monet. Wojsko. Kupujemy. Kupiliśmy właśnie jakiś taki dziwny zielony, także spoko. Są zakupanie to, żeby kupić monety, to ja nie chcę, nie potrzebuję. Ja mam dwieście. O, jakiś gościu, co ma trzysta, ale oczywiście to są boty. Prawdopodobnie. Już nie mówię, że to boty, bo to mogą być prawdziwi gracze. Okej. I oprócz tej gry ja jeszcze znalazłem jedną, tylko nazwy sobie nie mogę teraz przypomnieć. W sumie nawet chyba kilka. Będzie trochę więcej gier I O na kanale. <clears throat> Jednak ja, ja lubię gry I O, a ta gra nawet jest y, całkiem fajna. O, patrz, mam dwudzieste trzecie miejsce, ale to są oczy pewnie, pewnie boty. Chociaż tutaj takie niki są, y, który, których bot nie mógłby w stanie wytworzyć, czyli Emi, Tiago albo na przykład Error Black, Big Tick Osaka. Ciekawe niki. Ja mam ile tych koron? trzydzieści dopiero.
sześć minut dopiero odcinek, o. No nie, zrobiłem błąd, ten sam błąd co ostatnio. No, on się sam odbił. Gościu ma też jakieś lepsze, lepsze auto, widziałem, ale rozwalił się i tak. Dawaj, przyspieszenie. Mm, dachowanie miałem, ale... I wygrałem elegancko. No ta gra, <laughs> znaczy reklama tej gry była na pierwszy... No, znaczy na pierwszym, w sensie na początku odcinka. W pierwszym odcineczku jak na razie z tej gry. Zobaczymy, ile w ogóle odcinek, odcinków nagramy z tej gry. Pierwszy może tak z dziesięć minut. Czyli jeszcze z dwa wyścigi może będą. Okej. Jest chyba to auto szybsze nawet od czerwonego poprzedniego. To no, spoko. Mi się to podoba. Nie tak jak w Riderze, że kupowa... O Jezu, jak daleko mnie wyrzuciło. Że kupowaliśmy auto. Znaczy kupowaliśmy... Wygry... Inaczej, wygrywaliśmy, ale te auta jakoś się za bardzo nie różniły i to były... Miały taką samą prędkość. <laughs> Gdzie rower był wielkości jakiegoś tam jeepa. No tak w Riderze niestety to tak wyglądało, ale Rider to jest całkiem fajna gierka. To za głupia gra. Ja nie wiem, co ludzie wymyśla, yy, co ludzie mają w głowach, żeby wymyślać takie gry. Lubimy może, moi drodzy, do trzystu pucharków. Czyli trochę będzie jeszcze wyścigów.
<laughs> Ten bot, ten bot zrobił to samo co ja. No nie, przegram teraz na pewno. Chociaż rozwalił się tam gdzieś. Jak ja się odbiłem fajnie. W sumie dobrze się tak odbiłem, to przynajmniej nie, tam wcześniej się nie rozwaliłem. Elegancko. O, o tej grze mówiłem. Ciekawa gierka, także może ją nagramy, zobaczymy. Może nawet od razu po e, Race kropka I O. Tę grę miałem nawet nagrywać y, jeszcze zanim kupiłem nowy telefon. Na poprzednim telefonie, na poprzednim telefonie w ogóle nie chciała y, ta gra dzia działać. Nie, nie odpalała się w ogóle. Boże, wszyscy się rozwalili. To jest już ostatnia prosta, więc nie mogę się rozwalić nigdzie. Hmm, budowanie parku rozrywki. Ciekawe, ciekawe. Mhm. Musimy uderzać, żeby przyspieszyć. Mhm. Dobra, lecimy. jedenaście minut już odcinek. O, mamy trzysta, ale zrobimy sobie jeszcze jeden wyścig. Boże, te dźwięki. Okej.
No, na końcu prawie się rozwaliłem przed metą. A rozumiem, że za jeden wygrany wyścig mamy jedną koronę. A może tak nagramy tę gierkę? To chyba wiem, o co chodzi. To ma po prostu dom, domino upaść, tak? Eee, prawdopodobnie tak. O, jakieś powiadomienie, pewnie z gierki. Ta. Gram w gierkę i dostałem powiadomienie z gry, w którą gram, że coś tam do odebrania. Ja jeszcze zrobiłem ostatni wyścig. No, widzę, że mapa się zmienia. Czyli tak jak w Riderze, bo w Riderze nam mapa się też zmieniała. Szybciej, kurde no. Yy, właśnie się uczepiłem ściany i jechałem yy, ścianą przez, przez, przez chwilę, tak. Myślałem, że się rozwalę od razu, ale później, później się rozwaliłem. <sighs> Jakie nienawidzę tych mobilnych, mobilnych reklam. No są bardziej irytujące niż reklamy na YouTube. Także moi drodzy, to byłoby na tyle z tego odcinka. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentowania, udostępnienia. Na razie, na razie i cześć, hej hej. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie i cześć, hej hej.